Ja jestem już, w sensie już wyszedłem z garażu, bo tutaj mało tutaj drobnostek.
Z garażu. Różowy! O wow, jak Barbibus.
A patrz, co zmieniłem z tyłu, patrz na rejestrację.
No chodź tu podjedź tutaj, Janisław.
Subscribe jest czerwone.
Chodź tu podjedź, bo zaraz ten. I tutaj stój.
Patrzcie ludzie, jaką mam brzydką rejestrację, bo jest czerwony przycisk, nie jest kliknięty, bo piękny jest szary.
Sk- Dobra, skup się, skup się na wyścigu.
No ja tutaj gadam piękną gadkę.
Ogólnie...
Hej, w ogóle widzę mój pierwszy odcinek z tego.
O Boże, jak tu się pozmieniało. Ej, patrzcie, Janisław na prowadzeniu. Aha, ale niedługo. Dobra.
No co to za zawiły wyścig? No kurde, nie. Tak dobrze mi szło.
Aha. Aaa! Ale słuchajcie, pierwszy wyścig to taki gorszy, gorsiejszy.
Ale montaż jest taka ładna arena.
No, zaraz będziemy się ścigać tym samym autem i zobaczymy, kto będzie pierwszy.
Ojej, no kurde, jak ja
Dobra, słuchajcie, żeby Janisław nie narzekał. Zmienia, jak, no dojedź tutaj na Mindtown. A my zmieniamy autko. Nie tu, słuchajcie, tutaj. Na tego samego, co ma. Dobrze kojarzycie. O, patrzcie.
A, super.
Żeby mieć takiego samego jak ma Janisław. Janisław, co ty tak, co ty tak długo robisz tam? E, ten... To auto mi się strasznie kojarzy z kimkolwiek. No gdzie ty jesteś? No gdzie ty tam jedziesz tam?
No lokalizacji szukam.
No chodź tutaj, wyścigi mamy robić, a nie szukać lokalizacji. Wracaj mi to i to już. Janisław.
No to spotykamy się gdzieś, czekaj, ja ci powiem, gdzie się spotkamy. Chodźmy może na to jakieś ściany śmierci. W sensie nie śmierci YouTube.
Na ścianę się...
<coughs> Chodźmy na ścianę taką do jeżdżenia.
Mhm, ale wymyślił.
Nie można takich rzeczy mówić. To jest niezgodne z wytycznymi.
Dobra, gdzie to było? Już nie pamiętam, chyba gdzieś tam.
E, gdzie jest ta, ta ściana?
Myślałam, że już tam jesteś. Przecież... Dobra, pojeździmy sobie. Próbne kółka. I poczekamy.
Kolejna lokacja.
Janisław, no.
Zbieramy widzowie osiemset pięćdziesiąt tysięcy na auto, takie jak mówiłem, ponieważ ja tak mówiłem wcześniej.
No miałeś, ale zapomniałeś hasło do konta i już nie masz. Trzeba było zapamiętać.
Nie na takiej ścieżce.
Dobra, Janek.
A gdzie jest ta ściana? Jestem na takim małym, małym czerwonym moście.
Ale masz iść na ścianę.
No to prowadź mnie.
No nie no, podjedź tam, gdzie było Ice Lake, nie? No to wiesz. Tam koło tej wodnej cośka. Koło wodnego cośka jest. Dobra, chyba jednak będziemy musieli mu pomóc, bo sam nie da rady. Otóż tak. O Boże, się pozmieniało tutaj nawet. Nie ruszaj się. Gdzieś ty jesteś? A gdzie tak daleko? Dobra, idź do przodu. Prawo. Lewo. Patrz, jak jedzie. Ja wy chyba tego nie widzicie, bo tu... Nie, nie widzę. Dobra. No prosto, prosto. I do samego końca i na końcu pojedź w prawo. Tylko nie wpadnij do wody. No. Chodźcie, musimy mu wyjechać, bo, bo nas nie znajdzie. No jesteś, no gdzie ty tam jedziesz, no?
No ja szukam tej ściany.
No przejechałeś właśnie obok.
Boże, ciężkie to.
No nie wierzę, no Janysław, przecież jechałeś koło tego. No i gdzie on się zgubił?
No i gdzie to jest?
Ja cię kręcę. Nie wierzę.
No gdzie to jest?
On się zgubił.
Ciężkie te. Ciężkie to jest.
Ja nie mogę. Pojedź. No stój. No zawróć. Zawróć. No zawracaj mi to i to już.
I teraz w prawo. No gdzie ty jedziesz? W prawo, no i prosto. Cały czas prosto. No tu!
O!
No brawo, no tej.
Zgadnij, gdzie ja jestem teraz.
Błagam, nie mów, że w wodzie.
Nie, jestem na samym szczycie tego mostu.
Pieprzysz.
Co?
No złaź stamtąd.
No patrz, normalnie jak... Ej, gdzie ja jestem? Patrz na to. Jestem w tym takim krzyżyku, patrz.
Nie widzę.
To widzisz? Powiedz, błagam, że widzisz.
Chyba widzę, czekaj. Zaraz podjedziemy bliżej, to czekaj, to, to się kameruje, słuchajcie. No Janysław, złaź stamtąd.
Widzisz mnie?
Widzę. Złaź, bo teraz będzie wyścig. No chodź tutaj. Pojadę bez ciebie.
Nie, spadłem. No nie.
No Janysław. No patrzcie tą menepetę. No przyjeżdżaj mi to w trybie natychmiastowym. Bo przecież zaraz zmienimy tytuł z Robimy wyścigi na Szukamy Janka. No masz dwadzieścia sekund. Szybko. <laughs> Nie wiesz, co za sierota. <laughs> Jedziesz?
Ej, nie!
<laughs> No bo przecież... Jezus Maria, co z ciebie za sierota.
Dobra, ja idę sobie lokalizację.
Nie żadne nielokalizacje, zaraz będą wyścigi. Poszukaj wyścigu i mnie zaraz zaprowadzisz.
Weź troszeczkę inny niż Around the World, ja to już
No to chciałam zrobić inny, to nie. To, to był foch. Dobra, foch nie, ale ten.
Nie mówiłaś tak.
No, że tam w, w Around the World to się tylko w kółko jeździ.
To gdzie ty jesteś? Dobra, chwilę. Czas wyjdzie. Dobra, Janisław znaleziony. Jest w kółeczku.
Witamy w filmie pod tytułem Go.
Janek się chowa i nie może się znaleźć.
To znaczy, że chyba wygrałem.
Nie, bo on sam nie wie, gdzie jest.
To się już zaczęło, nie.
<laughs> Nie wiesz. To ty nie jedziesz? Śmigam. No jak to trzecia jestem? Co to za skandal życia? Czwarta? Ej, kto to, kto to liczy te punkty? Eee! Co krzyczysz? Nie. Co w wody, w wodzie jesteś?
O,
Rozumiecie te problemy? Ja nie.
jak wystartowałem tyle później, to tak.
Dobra, Janisław. Wyścig jakiś, no. No nie może... Jakiś... Dobra. To mnie chcieli wyrzucić z wyścigu. Dobra, jadę.
O nie, to jest ten trudny.
No widzisz, że trzeba było jechać na ten drugi. A! Jezus! Po schodach mnie zrzucili. Co to za wyścig? Tak? Dobra, zaraz przyjdę.
Ja nie dostanę za te pieniądze, to jest trudne.
Jezus, jak ty się tak szybko poddajesz. No jeju! A się zgubiłam. I tak jestem pierwsza, to jest hit. O, patrzcie. O. Teraz dopiero druga jestem.
O mój Boże, pierwszy jestem!
Wyprzedziłeś mnie, patrz.
Masz, Cholera jasna. Nie!
Nie wiem, gdzie jechać, nie wiem, gdzie jechać. Nie, jednak na dół <laughs> trzeba.
Daj mi koniec.
Słuchaj, ja, ja chcę po prostu dostać pieniądze za przejazd. Aaaa! Nie dojadę do końca. To... O! Dojechałam! No.
Powiedz mi, gdzie jest koniec.
Koniec jest tam, gdzie był początek.
Pamiętajcie, że w każdą niedzielę pojawia się Świętowy Janek i... O! Hajs mam!
No chodź tutaj, Janisław. To jest y, inny.
Hajs, tam będzie lokalizacja.
No chodź.
Mam już czterdzieści pięć tysięcy. Piszcie mi w komentarzu, na jakie autko mogę zbierać, ja chętnie pozbieram. Właśnie widziałem z tego, co widziałem, właśnie to jest nowe takie autko za dziesięć baniek, więc chcecie?
Janisław, no chodź tutaj zamiast gaworzyć, tutaj wleź po prostu.
No, ktoś musi gaworzyć w tym filmie, tak?
No dobra, ale możesz jechać i gaworzyć, a ty albo gaworzysz, albo jedziesz.
Ja robię to i to. Więc widzowie, pamiętajcie o tym właśnie, że tutaj e, ten, co ja gadam przecież.
<laughs> No, autko.
Każda jedna łapka w górę to jest milion, e, milion dolarów w tej grze, więc tyle ile będzie łapek w górę, to za tyle e, kupimy autko.
Chyba dziesięć tysięcy.
Nie.
To sto tysięcy.
Każda jedna łapka w górę to e, jedna bańka. Jeżeli zostawicie dziesięć łapek w górę, to kupujemy auto za dziesięć baniek.
Ty kupujesz, ja nie będę tyle w to grać.
Spokojnie to się zbiera.
Ja nie. Nie ma opcji.
Dobrze, może pół miliona. Każda jedna łapka w górę to jest pół miliona do zarabiania.
Chyba twój, ja ci mówię, że ja tego zbierać nie będę.
Dobrze, sto tysięcy.
A czemu ja mam zbierać?
Kocham zbierać chyba jak tu.
Dobra, sto tysięcy to uważam dobry deal.
Za mało. Dobra, każde ten. Każda łapek pięć tysięcy do auta.
Targuj się, targuj.
Czyli jeżeli zostawicie pięć łapek w górę, to zbieramy na auto za milion złotych.
Ile muszą być łap-, ile łapek, żeby było milion?
No pięć.
Mhm. Czyli dziesięć łapek to jest dwa miliony.
No.
Okej.
Może być. W sumie nie jest to jakoś tak dużo. Zbierałem, bo są drogie auta.
Tydzień y, grania Janka.
No to wystarczy naprawdę tydzień, dwa tygodnie max nawet.
Dobra, zróbmy baby chowanego.
Że co?
No dobra, to w następnym odcinku. Jeżeli chcecie...
Ja chcę zrobić chowanego.
Jeżeli... Ym, jeżeli chcecie, żeby było chowanego, takie wiecie, ciepło, zimno, no to ile łapek w górę? osiem? osiem łapek w górę już ustanowione. osiem łapek w górę i będzie chowanego. I za każde pięć łapek pod tym jakby filmem jest auto jakby za milion. Czyli jak będzie dziesięć, no to będzie dwa miliony. Tak, Janisław?
Dokładnie tak. No jest nie chodzi, to bardziej jak ja tak samo nie.
Tak, bo Janek cały czas się chowa.
Dlatego to jest chowanego.
Dobra, to pożegnaj się.
Ja mogę to zrobić.
Tak.
Czekaj, a czy ja się będę mógł wysłać tym, jak jeździłem najdroższym autem? Błagam.
Najdroższym autem?
Tak, ja ukradłem to auto i ja mam na nadal, jak ja jeździłem tym autem. Jeszcze na starym koncie grałem. Ja jeździłem najdroższym autem.
No dobra. <laughs> To, to będziecie mieli przebitkę. Dobra, to papa.
Pa, pa, do zobaczenia, zostawcie suba, to pa.
sto jeden.